Dzisiaj sprawdzamy ceny w Carrefourze. Tak konkretnie to jest chyba Carrefour Market, z tego co dobrze widzę. Przypominamy, zgodnie z artykułem czwartym ustawy o informowaniu o cenach towarów i usług, cena powinna być jednostkowa i zapisana w sposób wyraźny i zrozumiany dla konsumenta. No, ja tutaj chyba jeszcze w tym sklepie nie byłem, więc jestem nowym konsumentem. Już po zakupach, z tego co sobie na bieżąco robiłem zdjęcia cen i produktów i potem porównywałem to z paragonem, to wychodziło, że dokładnie wszystko było takie same. Cena jak na półce, cena taka sama przy kasie. Tutaj nie mieli też żadnych elektronicznych cenówek. W Lidlu też się zastanawiam, czy one były elektroniczne, bo w zasadzie dla mnie to wyglądało jak taki zwykły kartonik. Co by się stało, gdyby się okazało, że cena przy kasie jest inna niż cena na półce? Wtedy zgodnie z artykułem piątym ustawy o informowaniu o cenach towarów i usług konsument może zażądać sprzedaży tych produktów po cenie dla niego najkorzystniejszej. Czyli na przykład jeżeli przy półce miała być niby tańsza, no to wtedy może zażądać oczywiście tego, żeby sprzedali mu te produkty za tą cenę tańszą. Najlepiej sobie chodzić zresztą po tym sklepie i w razie czego sobie zrobić zdjęcie, żeby mieć taki argument w dyskusji. No i słuchajcie, chodzi o to, że za te produkty zapłaciłem podobnie. Prawie wszędzie taka sama cena. Mówię, że prawie, zaraz do tego dojdę. No i tak po kolei. Za mąkę na półce było dwa osiemdziesiąt dziewięć, przy kasie dokładnie tyle zapłaciłem. Kukurydza trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, przy kasie dokładnie tyle samo. Tuńczyk tak samo. Ser mozzarella tak samo, oliwki tak samo, śliwki suszone dokładnie tak samo, wafle ryżowe. Cena na półce dwa dwadzieścia dziewięć, natomiast ja przy kasie zapłaciłem za to złoty osiemdziesiąt dziewięć. No jest akurat dla mnie na korzyść, na plus, na konsumenta, więc no w zasadzie zakupiłem towar po cenie dla siebie korzystniejszej, zgodnie z artykułem piątym, więc taki w zasadzie mały psikus jeden. Winiary trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, no i winogrona ciemne sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, wyszło całość. Więc w sumie Carrefour również przeszedł test, jeżeli chodzi powiedzmy o cenę. Z jedną nieścisłością, ale to akurat była nieścisłość na korzyść konsumenta, że przy kasie konsument płacił mniej niż była cena na półce, więc w zasadzie ja bym to nie zaliczył jako przewinienie.